Cześć, dzisiaj pokażę Ci, jakich narzędzi możesz używać jako e, osoba kreująca posty i wideo na social media. Ja sam posiadam swoją stronę na Instagramie, na której mam dziesięć koła followersów i podczas tej całej podróży wrzucania tych trzystu trzydziestu jeden postów odkryłem mega dużo narzędzi, które mogą Ci się przydać. Więc nie owijając w bawełnę, zaczynajmy. Pierwsza rzecz, jaką mamy tutaj na liście, to Vidyo A I. I to jest super, bo możesz sobie zrobić, e, tak jak tutaj piszę, make short clips from long videos. Czyli masz jakiś tam content, który wrzucasz na YouTube'a i chcesz zrobić z tego shorty. Co prawda od iluś już tam minut trzeba płacić, ale tutaj masz siedemdziesiąt pięć minut miesięcznie za darmo, nie? Dalej, co mamy, to Captions A I. Captions to jest taka apka, ona kosztuje ogólnie pięćdziesiąt ziko na miesiąc, generuje ci A I muzykę, generuje ci, e, te napisy właśnie, mm, może ci na przykład naprawić eye contact, że, na, że nakłada ci takie mm, w-, stworzone przez A I oczy, które zawsze się patrzą na kamerę, nie? I ty możesz na przykład czytać sobie przez, y, y, z kartki, a, y, na wideo tego nie widać. Y, s-, jest bardzo dużo różnych rzeczy, nie? I tego używam na co dzień właśnie, jeżeli chcę wrzucić głównie właśnie te teksty, nie? Te teksty do moich reelsów, bo te teksty są o wiele lepsze niż z tych darmowych apek, e, ze względu na to, że tutaj jeszcze ci trochę obraca, tu ci jakaś animacja wychodzi, można to mega kustomizować, więc to wygląda o wiele lepiej, e, plus wycina ci jakieś tam nudne momenty i, e, i tworzy ci od razu montaż taki mały, gdzie przybliża ci w niektórych momentach, e, jak znajdzie jakieś kluczowe momenty, nie? Przybliża ci do twarzy albo do jakiegoś obiektu. Mm, dobra, kolejnym A I, który m-, może ci mega pomóc, to jest, e, to są te CapCutowe, które ostatnio znalazłem, Image A I Upscaler i Video A I Upscaler. One wyglądają tak samo, więc ci pokażę tylko ten, e, A I Video Upscaler. On nie działa za dobrze dla takiego, takich long form filmików, bardziej dla takich short form, mm, które wrzucisz na przykład tam, nie wiem, te trwają trzydzieści sekund na przykład, no to on ci rzeczywiście ulepszy tą jakość, y, do czterech K, nie? Więc sztos, bo nawet jak masz jakiś słaby telefon, e, z słabą kamerką, to możesz sobie to tutaj wrzucić i będziesz miał od razu profesjonalnie wyglądającą, y, kamerę albo wideo, które jest lepszej po prostu jakości, rozdzielczości, nie? Mm, kolejne rzeczy, które jakby mają też w sobie A I, to jest oczywiście Canva i Notion. W Notion możesz sobie właśnie, tak, tak jak tutaj jesteśmy, zapisywać jakieś idee na filmy, jakieś teksty, skrypty sobie zapisywać, em, screeny z thumbnailów, od których chciałbyś na przykład wziąć inspirację. Mm, A na Canvie jest bardzo dużo A I-ów, y, jest taki A I, który ci zamienia przedmiot, na przykład trzymasz w ręku jabłko, zaznaczasz to jabłko i piszesz, że chcesz gruszkę, nie? I on ci zmienia, że trzymasz w ręku gruszkę. Są A I, gdzie ci generują obrazy, czyli tak jak to Midjourney, I plus Canva ci daje bardzo dużo innych możliwości typu tworzenie właśnie thumbnaili, wycinanie tła, e, masz template'y do prawie wszystkiego, możesz animacje sobie wrzucać do swoich filmików, więc bardzo przydatne narzędzie. Kolejnym narzędziem jest Audacity. E, Audacity to pewnie znany wszystkim już e, stara kobyła, ale jest nadal bardzo przydatna, ponieważ już Ci pokazuję dwie funkcjonalności, których codziennie używam do każdych filmików, do każdego filmiku. Wrzucam tu sobie jakieś tam wideo, nie? Jakiś, te, jakiś głos z wideo. Tutaj mamy CapCut, no. I tutaj, jak sobie to puścimy, to widać, że jest jakiś tam szum w tle, nie? Możemy sobie właśnie zaznaczyć ten szum. Mamy tutaj noise reduction. Dzięki niemu można po prostu usunąć szum, który jest w tle. Bierzemy sobie najpierw Get Noise Profile, kontrol A i ponownie wchodzimy w Noise Reduction, jak już pobrało ten Noise Profile i klikamy OK. Kolejna rzecz, która tu jest, to jest zmienianie tempa, szybkości filmiku i to jak to jest z tego powodu zajebiste, że ci właśnie przyspiesza filmik, ale bez zmiany twojego głosu, nie? Kojarzysz, jak na przykład oglądasz jakieś filmiki razy dwa iks i e, ten ziom, ziomek, co mówi, ma nagle jakiś taki, ma jakiś mega wysoki głos, nie? A, a teraz dzięki temu możesz właśnie sobie przyspieszyć to mówienie bez zmiany te, tego, jak ten głos po prostu brzmi. Więc to jest mega fajne, ja sobie zawsze ustawiam osiemnaście procent i to wychodzi całkiem naturalnie. Kolejna rzecz, jaką tutaj mamy, to tele-, teleprompter. E, to jest coś, co nie wszystkim może się podobać. Ogólnie mm, masz taką, wpisujesz po prostu teleprompter i ściągasz byle jaką aplikację z App Store'a i na telefonie wtedy wklejasz sobie cały swój tekst do wideo. Ten tekst powoli wtedy ci leci, tak jak u dziennikarzy w telewizji, nie? I możesz sobie z niego czytać, tych ru-, ruchu gał-, gałek ocznych praktycznie nie widać em, i wtedy właśnie jest mniej na przykład do obróbki, nie? Łatwiej jest obrobić takie wideo, w którym nie zacinasz się, nie myślisz i tak dalej. Mm, chociaż nie wszyscy to lubią, na przykład jak poleciłem to koleżance, to mówiła, że, e, jej jest lepiej po prostu lecieć z flow, więc kto co lubi. Em, tutaj na sam koniec najbardziej zajebista rzecz, jaką ostatnio znalazłem, Auto Jump Cutter, nie? To jest coś, co ci obrobi wideo z, ze śmieci, po prostu z takich sekund, które są śmieciowe, mm, za darmo i może to być też wideo, które masz, wiesz, które jest bardzo długie, nie? E, czyli ja teraz jak to wideo sobie nagram, to ja sobie je tutaj wrzucam i on mi usuwa wtedy wszystkie pa-, e, pauzy, e, z ciszą z, z tego wideo i co najlepsze to to, że on tutaj nie uploaduje tego nigdzie w chmurę, tylko po prostu tu jest jakiś tam skrypt, który lokalnie ci działa na tym komputerze. E, komputer ci zacznie m-, wietrzyć mega, ale mm, ogólnie działa to świetnie i jestem mega z tego zadowolony, więc polecam, polecam, polecam. No i to by było wszystko na dzisiaj, nie? E, mam nadzieję, że te narzędzia ci się przydadzą i powodzenia na twojej ścieżce, nie? Siema.